Siemano, jestem Krzysiek zero sześć szesnaście i witam w kolejnym odcinku Minecraft Mody. W dzisiejszym odcinku pokażę wam moda, który dodaje do naszej gry meble. Ok, no to zaczynajmy. Ja sobie tutaj wybudowałem taki domek i jak możecie zobaczyć, ten mod dodaje nam już kom-, komin na przykład. Tu jest akurat komin połączony, tak wygląda komin pojedynczy. Mm, ok. Idziemy dalej. Wejdziemy sobie do tego domku i tak, pokażę wam wszystko co i jak. A więc tak, ta cała kuchnia jest zrobiona, rzeczy w niej są zrobione z tego modu, modu. No i oczywiście lodówka z bardzo fajną animacją. Piekarnik, y, on ma parę zastosowań w sumie, ale nie będę wam o tym opowiadać. Y, jak ktoś będzie zainteresowany, to może sobie, y, kliknąć w link tutaj, co będzie latać. I tak, y, crafting tych wszystkich rzeczy nie będę pokazywać craftingu, ponieważ zajęłoby to strasznie dużo czasu. Dlatego tu będzie też link do strony, a jeżeli, y, on, a jeżeli go tutaj nie będzie, to na pewno będzie w opisie. No i dobra, mm, tu możemy sobie usiąść, dodaję nam krzesełka, stoły, głowy mobów, na przykład Ender Dragona i kurczaka. Okej, idziemy dalej. W salonie mm, dodaję nam piecyk, zegar i taką jakby płytę craftingową, można by to tak nazwać, głowa Endermana, oczywiście krzesełko. I tutaj mamy kanapę, krzesła, żyrandol, piecyk, z którym było dużo problemów, ponieważ dom się cały czas od tego piecyka palił. Mm, Okej, idziemy zobaczyć dalej. I tak, w łazience, z tego co się zorientowałem, to to jest chyba zmywarka do naczyń. Ja ją trochę w złym miejscu umieściłem, ale już tego nie będę zmieniać. Y, tu mamy, y, pralkę, umywalka i kibelek. Y, bardzo podoba mi się ta, ten dźwięk spuszczania wody. Dodaje takiego trochę realizmu. Yy, tak, mamy też zasłonki, czyli na przykład jeżeli się nie kąpiemy akurat, to możemy sobie nasze zasłonki odsłonić i wszystko ładnie widzimy. Yy, poczekajcie, zrobię jeszcze tylko ładną pogodę i słoneczko. No wszystko ładnie widzimy, a jeżeli chcemy się wykąpać, wystarczy, że zasłonimy nasze rolety. No i możemy się już kąpać oczywiście. Mm, wanna jest fajna, możemy zmieniać strony, tylko teraz będę odsłaniać pewnie tą roletę. Też myślałem.
Mm. Okej. Dodaje nam też radio i płytkę, tak jakby. Radio szumi. Nic, żadna muzyka nie, nie leci niestety. Tu jest taras, do niego przyjdziemy zaraz. Lol, taras zaraz, fajnie. Głowy mobów, tutaj taka mini sypialnia, lampki nocne i telewizor, który niestety nie gra. Okej, teraz przejdziemy sobie na ten taras, jak już mówiłem. Okej, otworzymy sobie. I tak. Tutaj zgromadziłem wszystkie itemki, chyba jakie daje nam ten mod. I tak, tu jest zegar. Składa go się z tych trzech części. Tu mamy mm, rolety, czyli ta płyta tak jakby, no, crafting płyta. Yy, tutaj szafki, stoliki, kosze, krzesła i fotel. Tu lodówka, tu zmontowana lodówka. Mm, tu mamy wannę naszą, tu mamy śmietniczek i piekarnik. Tu mamy y, zmywarkę i pralkę. Y, tutaj są y, no, umywalki, toaleta i mała szafka. I w sumie y, to by było na tyle z tego modu. I jeszcze komin, o, zapomniałem o kominie. I chyba, no i te wszystkie głowy mobów, o, zaraz możecie zobaczyć, ile tych głów dodaje ten mod, no wszystkich mobów, jakie są w grze chyba. Yy, instalacja, o, jeszcze coś znalazłem, czekajcie. Szczerze nie wiem zbytnio, co to jest. Jakoś tego wcześniej nie zauważyłem. Co nam to daje na przykład? Czy to? Co to panel? Hmm, szczerze wam powiem, że nie wiem zbytnio, co to są za itemki. Czyli mamy jeszcze jakieś dodatkowe itemki, ale niestety nie, nie wiem, do czego one służą. Być może są z innego modu. Jeśli ktoś wie, do czego służą, może napisać w komentarzu. No nie wiem, szczerze. Okej, i w sumie to by było na tyle. Yy, dzięki, że obejrzeliście ten filmik. Mam nadzieję, że, się, że wam się spodobał. Yy, zapraszam do subskrybowania, yy, lajkowania moich filmików. Yy, trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.